Siema widzowie, w kolejnym odcinku z Robloxa dzisiaj gramy w Grow a Garden. Bo oczywiście, że w Grow a Garden, bo w co? O, jesteśmy. Ej, patrzcie, ile mam kostki. 700 milionów! Dlatego, że ukradłem jakieś bardzo epickie grzybki jakiemuś kolesiowi. Nawet nie dotyczy jednego grzyba, a i jeszcze jakiegoś tam inną roślinę epicką. No i stąd mam tyle kaski. A co tutaj się takiego odwa? To tak było? Czy mi się tylko wydaje? Nie, to tak było. Zobaczę, czy mogę zabrać. Mogę! Jest taki nowy event, czyli Summer, taki letni. Gdzie to jest? O tu i to. I zobaczmy, ile czasu zostało. 35 minut, okej. No to jeszcze dużo muszę poczekać sobie. Dobra. To może tu zrobić jeszcze takiego. Pomyślmy. Tu może coś ma ten ziomek tutaj. Zobaczmy, czy ma coś fajnego. No akurat to się zresetowało. I nic nie ma fajnego w tym sklepie nowego. No dlaczego nic? To to... O, co to za nazwa? O! O, tutaj jest ten gościu. Siema. O, Ksa... Alexa S. <laughs> Co ja zrobiłem? Zniknij. Gościu, siema. Masz awokado, co tu masz? Ale ma fajny ogródek. I ma 100 milionów. Zniknęło? Dobra, zniknęło. Zalajkuję, bo ma fajną nazwę i dziwną też. Gdzie jest najlepszy gracz w serwie? Tam jest. Gościa zapytam, czy ma coś fajnego. Może coś ma. Zobaczymy. Ma wielkie tutaj te kwiatki, co ja niedawno zasadziłem. A dokładnie dzisiaj jak w to grałem. Co to tam? A tutaj ten jakiś hot.
Co? Jaki hoc? Gdzie jest to hoc? Gdzie to hoc? Jakiś mi się hoc myśli. Co to jest za hoc? Ember Lily. Ember Lily ma. Zobaczmy, czy może coś ma fajnego. No nie używam, on nigdy nic nie ma. Co za gówno, weź ty tylko przestań to sprzedawać. 25 marchewek masz? Tak na serio. Zbierasz te marchewki, jak i tak tego nie kupuje nikt. Gówniarzu. Głupek zbiera marchewki na jak i takich nikt nie chce ich kupywać. Chyba że ktoś dopiero co dołączy do tej gry i kupuje, bo dopiero co zaczął. No ale po co on to dostawia, jak są sami tacy prosy na serwie, którzy mają po... Nawet jeden ma po 2 miliardy, a najsłabszy ma 10, 100 milionów. Może ta babka ma coś fajnego. O, to jest dobre. To chociaż będę mieć dużo... O kurde! Advanced Sprinkle. Sprinkle ma, tego to ja nie kupuję, bo to mi nie jest potrzebne. Nie wiem jeszcze, co to robi, ale wolę nie wydawać kasy na jakieś rzeczy, które mogą być słabe i gówniane. Ale weźmiemy Advanced Sprinkle. To jest moja farma. Może najpierw coś tutaj, no tutaj mogę, gdzie to może, to jest bardzo ma duży zasięg. I to jest gówno, chyba to, nie no, ja może zepsuć, po co mi to tylko, ale to co, ale to nie działa, po co mi to, ja to usuwam. Nie wiem, po co mi to, przecież ten licznik, już kilka dni to mam i to się licznik się ciągle dodaje, kończy się i się znowu resetuje cały. O ja cię. Co, jak to fajnie się świeci na fioletowo. No i szanowanko. Taki fajny mam kokoska. Tu mam kiwi. Dużo jabłek nowiutkich. Te stare nie. Te stare są nudne i bardzo nieopłacalne, bo i tak mało się kasy dostaje jak dla mnie. O, mogę się <laughs> wziąć prysznic w miodzie. O, jestem teraz pewnie kleisty, bo jestem w miodzie.
Tu mam jeszcze tych awokadów pełno. Dobra, może już coś ma fajnego. Chwila, jeszcze zobaczę, czy ten ma coś. Na 20 sekund będzie miał coś fajnego. Widzowie, też nie zapomnijcie dać suba i lajka. O jacie, ale to fajnie. Gościu jakiś nowy dołączył, który ma prawie miliard. To ciekawe, kiedy ja będę miał miliard. Bo jeszcze jakieś 300 milionów. O! Wszystko naraz. Pokaż mi, może coś fajnego masz. Zobaczmy. O. To też kupię, bo to jest... Według mnie to jest bardzo fajne. Wino nie ma nawet Primastics. A to co to? Farownica 20 uses. Nie wiem, co to jakieś ulubione narzędzie. No to co? Ale selfie to nie wiem. No tak, no to nie działa nawet. Już mi jakiś gościu dał i nie działało. Się licznik, jakiś głupi licznik. Nic nie mogłem zebrać, bo nie wiem, co on mi dał, że to wcale nie rosło. Przez kilka dni musiałem czekać, ja to nadal nie urosłem, po prostu zepsułem, bo to... Może to było coś bardzo opłacalnego, tylko że ten licznik jest zepsuty. A to nie można zrobić tak, że od razu się coś już daje i to już działa. A mam coś w ogóle fajnego. A w basie spinkę, no ja cię 200! Uhuhuhu. Ja ale dużo użyć mam. Mogę wszystko podlewać na luzie. Kilka razy podleję to. Straciłem jakieś chyba 4 użycia. Ale to nieważne, bo mam ich z 234 jeszcze, no to dużo. Ej, chwila, bo on też coś ma. Może. Awokado from Mexico. Dobra, to się przyda. Awokado może być, a nie jakieś kupie marchewki. Czemu oni? Oni też te marchewki powinni usunąć. Bo te marchewki to gówno. I te inne tam truskawki. Kto normalnie kupuje? Wszyscy tutaj... Nie ma nawet osoby na tym serwerze, na którym ja jestem, która ma mniej niż milion. Każdy ma... Nawet nie mam kogoś, kto ma mniej niż 20 milionów. Bo już najgorszy gracz, słabszy raczej, ma 22 miliony, więc to komu potrzebne są marchewki, truskawki i to inne. Nie wiem, gościu, a ty spojrzyj, to, jakie oni mają ogródki. Co ty myślisz, że oni będą kupywać u ciebie takie rzeczy? Ty jesteś nowy, a taki głupi jak tamten stary. Bo tamten ziomek na wakacje wyjechał. Ty jesteś nowy, a nadal takie gówniane rzeczy sprzedajesz.
Jakie jeszcze dziwne ubranie masz. A ty może coś masz fajnego. A nie, przecież to się sprzedaje, ale co ja chcę <laughs> zrobić? Ej, gościu ma... Ej, pokaż mi, co to robi. Co to robi? Ej, możesz mnie złapać? Nie możesz mnie złapać. Myślałem, że zobaczę, co to robi. Tylko wątpię, żebym zobaczył coś, bo to może nie widzą inni gracze, co się z tym robi. Tak mi się wydaje. Dobra, ja sprzedam w ogóle to wszystko. A ty po co mi tak mysz tam? O, sprzedaję mój cały ekwipunek. 2 miliony! 2 miliony zarobiłem, widzowie! Ej, widzowie, a weźcie napiszcie w komentarzach, ile wy macie kaski w Grow a Garden. Bo wy widzicie, ja mam 700 milionów. Nawet więcej niż 700 milionów, ale mam bardzo, ale to bardzo dużo kaski. Tylko że i tak widziałem gościa, który miał 20, prawie 20 miliardów. Więc miał o wiele więcej ode mnie. Wiesz, jakieś, nie wiem, z 21 razy więcej, nie wiem. Nie znam takiej skomplikowanej matmy. Ale na pewno miał, na pewno więcej niż 20 razy więcej ode mnie miał. Gościu kaski. Co tu jeszcze mam do zebrania w ogóle? Ma to. Chwila, ja muszę... Ty, bo ja... Ej, bo przecież ja coś jakieś nasiona ma chyba. Czekajcie. Ej, to nie, to nie, nie. Ja nic nie kupowałem nasion. Czy jak mi się wydaje, czy to... Ale bambusy zasadzę, bo... Tylko gdzie? Bo tutaj już nie ma miejsca, czekajcie. O, przecież tu mogę. Tutaj zasadzimy bambusolki. O jak? To tutaj jest miejsce na bambusole. A gdzie? Ej, czy ja tutaj zasadziłem dwa bambusy? Nie. Co tu się odwala? Nie, tutaj nie ma. Myślałem, że zasadziłem dwa bambusy w jednym miejscu jednocześnie. Oka, czy masz coś? No nie, nic nie masz. Co ty w ogóle? A nie, nawet tego, nie kalafiora. Nic. Nic, praktycznie nic opłacalnego. Ten głupek nikt nic nie ma. A chciałem sobie uzbierać bardzo, ale to bardzo dużo ananasów. Bo lubię te ananasy, są fajne, szybko rosną. I patrzcie jeszcze jaką flagę mam. Bo z tego eventu dostałem. Bo dawałem to i dostałem taką ozdobę. Taką flagę i ją tu postawiłem. Zaraz tak mój ogród prezentuje tę flagę, ledwo widać, dlatego że tam za nią jest czerwone, bo tu mango mi rośnie.
O ja, jaki gigant mi tu urósł. To pewnie przez... No co tu mi? Aha, czyli to jeszcze mi w liściach kakaowca urosły. Dobra, to już wyjaśnię, dlaczego tylko 2% urosło. Bo tu mi jakiś wielkolud będzie rósł. Co jest? Będzie pewnie bardzo ogromny. Nie no, nie, to nie będzie takie ogromne. Ale będzie 1/4 chyba, 1/4, znaczy 1 1/4 razy większe niż te zwykłe, bo nie wiem. Bo ale trochę to większe jest. A tutaj mi taki gigant urósł, który przeszkadza. Patrzcie, wchodzę sobie i walę łbem o to. Bo taki wielkolud mi tu urósł. Oj tam. Ktoś mi da coś fajnego. 3 minuty jeszcze muszę czekać. A tam, od tamtej kiedy? Zobaczmy, czy tamta mam. Za ile czasku będzie mieć? Tutaj to wiem, że za 20 minut, jeszcze 22 minuty będzie coś. Gościu, czemu wywaliłeś te fajne? To były takie fajne. Może nie, może już ktoś kupił to wszystko i wymienił na te, bo nie miał. O! Fireship. O, spinkele, nie wiem jeszcze kiedy je. Kolejne, ile mam? 264 użycia. What the hell? To nie wiem, mowę z plan. Nie wiem jeszcze, czy to kupić, bo by się może przydało, gdybym miał problem. Bo tu trochę przeszkadza ten wielki kalafior, co mi tu <laughs> urósł i bym go chyba przeniósł tam trochę w tył, tylko że tutaj może być problem, dlatego że tu mango rośnie. Bo te rośliny zaczynają na siebie najeżdżać. O, ale bambusy już szybko wyrosły, no to się szybko zbieramy. A, jeszcze nie do końca jednak. Myślałem, że już wszystkie urosły do końca. A to ile będzie rosnąć? Przecież podlałem to. No co jeszcze mam tu? O, ananas. Fajnie. Ananasy mam. Ile to będzie rosnąć? Podleję to. Podleję to. O ja ci, ile ja to... 7 razy to podlałem, to... O! Widzicie? Jak szybko? <laughs> Teraz to ja przy... Może jeszcze Advanced Spinkela tutaj dam, no to teraz to mi będzie... Pędzi dupa tu. Będzie.
Dobra, wstawiam tu. O, jest. Mam Advanced Sprinkler. Ale wali wodę. Ile on wody leje, patrz. Jeszcze na większy teren i jeszcze tak dużo wody leje. O, teraz to przyspieszyłem. No, przyspieszaj, no da, podlewa cię ta machina. No to trafia, no trafia, no to nie wiem czemu to. Szybciej. Proszę cię urośnij, żeby. Dobra, tam nieważne. To przez 5 minut co będzie lało, no to ile jeszcze zostało? 4,20. Dobra, tam. No to zrobimy randomowe rzecz. No to ja nie wiem tego. A może sprzedam, ile kasy zarobię za to wszystko, co mam. Prawie milion. Ale już mam kolejny milion. 20 sekund! O! Dobra, jest, czekam. Szybciej, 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 szybciej. Ciekawe ile teraz się odpali tych sklepików. Gościu to nigdy nic nie będzie miał, dlatego że on się sprzedaje. Ty czy mi się tylko... Ty, bo oni to zmienili. Nie, tam nie... O! Tam nie zmienili, tam nadal jest na tym dachu to. Ten napis. Nie. Nic nie ma nigdy fajnego. A wszyscy uciekajcie tam, uciekajcie. Nie rozmawiajcie z gówniarzem, nigdy nic nie ma opłacanego. Tylko 1%? O nie. Jak to 21%? Tak malutko. Nawet mniej to mam lajków, bo nikt mi nie daje lajków. O! O, <laughs> przez to. To się przebiło przez liście, to mi liście niszczy, to zżera mi palmę moją. Coś mi tutaj widziałem, żeby jakieś dużo... O, faktycznie. Monlit! Co? Jak to wygląda? Chcę zobaczyć, jak to wygląda. To jest to? Gdzie to jest? Które to? Ej, bo zgubiłem. No tak w ogóle widzowie, to już koniec na ten odcinek. I dajcie suba i lajka. No i teraz wyświetlają się inne fajne filmiki. No, mogło być Grow a Garden czy z czegoś tam cokolwiek. No i dajcie suba i lajka i piszcie też chcecie więcej Grow a Garden. No i to wszystko. Dajcie suba i lajka i pa, pa.